6 stycznia. No cóż, dla większości z nas to pewnie po prostu kolejny dzień w kalendarzu. Ale co, jeśli powiem, że ta jedna konkretna data kryje w sobie opowieści o wielkich koronacjach, gwałtownych rewolucjach, absolutnie przełomowych wynalazkach, a nawet o głębokiej wierze? Właśnie dzisiaj spróbujemy zajrzeć pod powierzchnię tego jednego dnia, żeby zobaczyć, ile niesamowitych historii może się w nim zmieścić.
Pomyślmy. Średniowieczny król, telewizja, współczesny kryzys polityczny. Co to może mieć ze sobą wspólnego? Na pierwszy rzut oka, no właśnie, absolutnie nic. A jednak odpowiedź jest zaskakująco prosta. Wszystkie te wydarzenia łączy 6 stycznia. No to co, zanurzmy się w tą historię, zobaczmy, jak te wydawałyby się zupełnie odległe punkty łączą się w jedną, naprawdę fascynującą opowieść.
Dobrze, naszą podróż zacznijmy od czegoś, co napędza ludzkość od zawsze, od władzy. Okazuje się, że 6 stycznia to dzień, który przez całe wieki był świadkiem zarówno jej umacniania, jak i, no cóż, jej dramatycznego podważania.
Wyobraźmy sobie czasy, kiedy o losach całych narodów decydowały korony. Wtedy wybór daty na najważniejszą ceremonię w życiu monarchy nie był absolutnie przypadkowy. I właśnie 6 stycznia, czyli dzień Objawienia Pańskiego Epifanii, miał tu szczególną, potężną symbolikę. Chodziło o objawienie światu nowej, jak wierzono, bosko usankcjonowanej władzy.
I co ciekawe, ten schemat powtarzał się w całej Europie. Spójrzmy, w 1066 roku w Anglii, potem we Francji za czasów Filipa Pięknego, aż po Mediolan i, uwaga, ostatniego cesarza Bizancjum. To niesamowite, ale wszyscy ci potężni władcy wybierali właśnie ten jeden dzień, żeby oficjalnie przejąć stery i pokazać światu swoją potęgę.
Ale historia ma to do siebie, że uwielbia równowagę. I okazuje się, że dokładnie ta sama data, która była świadkiem narodzin potęgi, no cóż, widziała też jej gwałtowny upadek. To jest ta druga, powiedzmy, mroczniejsza strona medalu.
Ten kontrast jest naprawdę uderzający. Z jednej strony mamy te majestatyczne koronacje, symbol porządku i stabilności, a z drugiej chaos, bunt i totalne podważanie autorytetu. Pomyślmy, w 1992 roku w Gruzji właśnie tego dnia obalono prezydenta, a całkiem niedawno, w 2021 roku, cały świat patrzył na atak na Kapitol w Stanach Zjednoczonych. To jest niesamowite. Ta sama data, a dwa kompletnie przeciwne bieguny. To doskonale pokazuje, jak krucha potrafi być władza.
Dobrze, zostawmy na chwilę te wszystkie pałace i parlamenty, bo 6 stycznia to nie jest tylko opowieść o władzy politycznej. To także dzień, w którym rodziły się idee, wynalazki, które, no cóż, które na zawsze zmieniły nasz świat. To historia o prawdziwej potędze ludzkiego umysłu.
Okej, przenieśmy się w czasie. Jest rok 1884. Młody niemiecki wynalazca, Paul Nipkow, dostaje patent na takie dziwne urządzenie. Dla większości ludzi wyglądało to pewnie jak jakaś dziwaczna zabawka, po prostu metalowy dysk z otworami ułożonymi w spirale. Kto by pomyślał, prawda? Nikt wtedy nawet nie przypuszczał, że ten niepozorny przedmiot to zapowiedź prawdziwej rewolucji.
No właśnie, po co to komu? Do czego coś takiego mogło służyć? Jaki był cel tego wynalazku, który, przypomnijmy, pojawił się na świecie dokładnie 6 stycznia?
Otóż do przesyłania obrazów. Tak, dokładnie. Ta niepozorna tarcza Nipkowa była, można powiedzieć, mechanicznym sercem pierwszych systemów telewizyjnych. To był ten absolutnie fundamentalny krok, bez którego nie byłoby medium, które przecież zdefiniowało cały XX wiek. A więc tak, narodzenie telewizji miało miejsce właśnie tego dnia. Ale co jest w tym wszystkim najbardziej fascynujące? Nipkow nie był sam. Okazuje się, że tego samego dnia, 6 stycznia, Samuel Morse po raz pierwszy pokazał światu telegraf, kompletnie rewolucjonizując komunikację. Wiele lat później Alfred Wegener, boom, przedstawia swoją wtedy szokującą teorię o dryfujących kontynentach. I jakby tego było mało, to również 6 stycznia Otto Hahn ogłosił odkrycie, które otworzyło całą erę atomową. Niesamowite. To był dzień prawdziwych, wielkich przełomów.
Więc mieliśmy władzę, mieliśmy naukę. Przejdźmy teraz do trzeciego, być może najgłębiej zakorzenionego w nas wymiaru 6 stycznia. Chodzi oczywiście o jego znaczenie duchowe i kulturowe, które jest odczuwalne praktycznie na całym świecie.
No dobrze, u samych podstaw leży oczywiście Objawienie Pańskie, które w Polsce świetnie znamy jako Święto Trzech Króli. To jest jedno z absolutnie najstarszych chrześcijańskich świąt. Upamiętnia ten kluczowy moment, w którym, jak mówi tradycja, nowonarodzony Jezus został objawiony całemu światu, symbolizowanemu właśnie przez tych trzech mędrców ze wschodu.
Ale zobaczmy, jak ta jedna data przybiera różne formy w różnych miejscach. W Polsce mamy te barwne, uroczyste orszaki. W Irlandii to z kolei tradycyjnie dzień odpoczynku dla kobiet po całym tym świątecznym maratonie. Dla milionów wyznawców prawosławia to przecież Wigilia Bożego Narodzenia, a we Francji to po prostu święto rodziny. To świetnie pokazuje, jak uniwersalna i jednocześnie różnorodna może być jedna i ta sama data.
Warto jednak pamiętać, że wiara to nie tylko wielkie, zorganizowane obchody, to także bardzo osobiste powołania. I tak się składa, że dokładnie 6 stycznia 1929 roku młodziutka zakonnica, którą świat poznał później jako Matkę Teresę, przybyła do Kalkuty. Po co? Żeby rozpocząć dzieło swojego życia. Można powiedzieć, że to był jej własny, osobisty moment objawienia. Objawienia jej misji.
I wreszcie jest jeszcze jeden rodzaj wiary. Wiara w ludzkość i jej prawa.
Mamy rok 1941. Świat pogrąża się w mroku II wojny światowej, a prezydent Roosevelt właśnie 6 stycznia wygłasza swoje absolutnie historyczne przemówienie o czterech wolnościach. To było potężne wezwanie do tego, żeby budować lepszy świat. Świat oparty na uniwersalnych, wspólnych wartościach.
No i w ten sposób dotarliśmy do końca naszej podróży przez ten jeden wyjątkowy dzień w kalendarzu. Zastanówmy się. Co nam to wszystko mówi? Co tak naprawdę ujawnia nam historia 6 stycznia? Okazuje się, że ostatecznie historia tego jednego dnia jest trochę jak taka soczewka. Soczewka, w której skupia się cała wielka opowieść o ludzkości. Bo co w niej widzimy? Widzimy naszą nieustanną walkę o władzę. Widzimy tę genialną iskrę innowacji. I widzimy też naszą głęboką potrzebę wiary, tradycji i po prostu wspólnego świętowania.
Koronacje, przełomowe wynalazki, gwałtowne rewolucje, radosne święta. Pomyślmy, to wszystko wydarzyło się tego samego dnia, tylko w różnych latach, w różnych stuleciach. To naprawdę skłania do refleksji, prawda? Ile jeszcze takich ukrytych historii kryje się w naszym kalendarzu? I zostawia nas z jednym otwartym pytaniem: jakie opowieści dopisze do tej daty przyszłość?